Syn na czwartym roku studiów zaproszenie dostał do Ameryki. Poleciał do Ameryki, a studiował filozofię na czwartym roku. No i tam mu się spodobało i został. I on mnie zapraszał, byłam w Chicago raz, dwa razy na Florydzie, bo teraz obecnie na Florydzie mieszka.
Mhm.
Super tam jest, mają swoją grupę Polaków. Wie pan, świetlicę taką, różne uroczystości się odbywają. Byłam w Chicago, sobie kupiłam to futro. Pracowałam tam, synowa mi załatwiła w delikatesach, a ja lubię robić pierogi, łóżka. Był ten okres przedświąteczny.
Czyli pani jeszcze tam pomagała?
Pracowałam, tak, no, zarobiłam sobie co futro kupiłam.
Dolary.
No, 5 dolarów miałam na godzinę, ale to było dużo lat temu, z 20 lat temu.
Ten moment, pierwszy raz, jak pani wysiadła z samolotu w Stanach Zjednoczonych. No i w ogóle poznała ten kraj.
No, bardzo mi się podobało. No, syn czekał już, wiedziałam, że będzie. Nie brał mi ochrony, tylko tam się dopytałam, a taki zobaczył paszport, miałam w ręku polski. O, mówi Polka. Ja mówię, pan mi powie gdzie, bo najgorzej było z przesiadką, bo w tym Frankfurcie, a tam to jest duży port, duże lotnisko i trzeba się przemieszczać tam jeszcze.
Ale to pani z kimś leciała, czy sama?
Sama, sama. Sama, nie, no nie, jakoś tam wszyscy się dziwili.
Nie bała się pani?
Ja mówię, koniec języka za przewodnika.